W ostatnich dniach zasięg kanału jest mocno ograniczany, dlatego proszę Was o pomoc. Zostawienie łapki w górę oraz udostępnienie materiału. Dzięki. To nie rolnictwo niszczy środowisko. Jest nowy raport. Ryszard Wilk o elektrowni Bełchatów. Miliony butelek Coca-Coli do utylizacji. Ceny kawy będą jeszcze wyższe. Von der Leyen. Musimy być sprytniejsi we wprowadzaniu Zielonego Ładu. Nie dajmy sobie wmówić, że rolnictwo jest głównym winowajcą zmian klimatycznych, ani nie obwiniajmy krów za wzrost emisji gazów cieplarnianych. Fakty pokazują coś innego. Emisje z transportu rosną w zastraszającym tempie, podczas gdy te związane z produkcją rolną znacząco spadają, podkreśla Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego. Organizacje środowiskowe często apelują o ograniczenie hodowli zwierząt, zwłaszcza bydła, oraz promują przejście na dietę roślinną, jednak te teorie nie znajdują potwierdzenia w danych. Jak wskazuje raport Emisje gazów cieplarnianych we wszystkich krajach świata, przygotowany dla Komisji Europejskiej przez Wspólne Centrum Badawcze, jasno pokazuje skalę manipulacji wokół tego tematu. Jak podkreśla Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego, raport przygotowany dla Komisji Europejskiej przedstawia analizę emisji gazów cieplarnianych z różnych sektorów gospodarki z 30 ubiegłych lat. Wynika z niego, że w Polsce emisje z rolnictwa spadły w tym okresie aż o 25%, podczas gdy emisje z transportu wzrosły aż o 233%. To dowód na to, że hodowla zwierząt nie jest problemem, lecz staje się coraz bardziej zrównoważona i dostosowana do wyzwań klimatycznych. Branża rolnicza od lat wdraża rozwiązania ograniczające emisje, aby zapewnić konsumentom lokalnie produkowaną żywność najwyższej jakości, podkreśla Jerzy Wierzbicki, prezes Związku Producentów. Zrzeszenie zwraca uwagę na różnice w trendach emisji rolniczych na świecie. Podczas gdy Polska realnie zmniejsza emisje, w wielu krajach odnotowano ich wzrost. Przykładowo w Brazylii emisje wzrosły o 89%, w Indiach o 31%, w Urugwaju o 15%, a w USA i Argentynie o 11%. Nawet w Irlandii, znanej z rozwiniętego rolnictwa, wzrosły one o 8%. Związek podkreśla, że polska branża rolnicza już teraz podejmuje działania, które mogą być wzorem dla innych krajów. Raport jasno pokazuje, jak wiele osiągnął europejski sektor rolny w porównaniu z resztą świata, podczas gdy globalne emisje gazów cieplarnianych z rolnictwa wzrosły w ciągu ostatnich 34 lat o 20%, w Unii Europejskiej udało się je zmniejszyć aż o 27%.
Dane wyraźnie wskazują, że to rolnicy w Unii, w tym w Polsce, podejmują konkretne działania na rzecz ograniczenia emisji. Jeśli chcemy prowadzić dyskusję, róbmy to w oparciu o fakty, a nie emocje czy ideologię. Liczby jednoznacznie wskazują, że rolnicy już dziś prowadzą produkcję w sposób zrównoważony, podkreśla Jacek Zarzecki, wiceprzewodniczący Polskiej Platformy Zrównoważonej Wołowiny. To pokazuje, że europejski model rolnictwa może być wzorem dla innych regionów świata, skutecznie łącząc troskę o środowisko z produkcją wysokiej jakości żywności. Rezygnacja z hodowli bydła i przejście na dietę roślinną nie stanowią i nigdy nie będą stanowić rozwiązania problemu zmian klimatycznych. Skupianie uwagi na rolnikach zamiast na największych emitentach tylko pogłębia problemy środowiskowe, wskazuje Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego. Wpływ hodowli na klimat jest nie tylko mocno wyolbrzymiany, ale właściwie zarządzany wypas może wręcz wspierać ochronę klimatu i bioróżnorodności, podkreśla Zrzeszenie. Tego rodzaju podejście przypomina, że dobrze prowadzona hodowla nie tylko dostarcza wysokiej jakości żywność, ale również może przyczyniać się do poprawy stanu środowiska poprzez zrównoważone praktyki zarządzania terenami rolnymi. Sławomir Mentzen nagrał film odnośnie wygaszania elektrowni w Bełchatowie.
Jestem w Bełchatowie, gdzie mieszka 50 tysięcy ludzi. W elektrowni oraz kopalni Bełchatów, przy której teraz stoję, pracuje 13 tysięcy ludzi. Ta elektrownia produkuje 20% prądu dla całej Polski i rząd chce ją zamknąć w ciągu 10 lat. Same PGE, do której należy ta elektrownia, rocznie płaci 20 miliardów złotych opłat z tytułu ETS za emisję dwutlenku węgla. Gdyby rząd nie zabierał tych pieniędzy spółce i nie wydawał na głupoty, spółka mogłaby bez problemu postawić elektrownię jądrową. Niestety tego nie robi. Zielony Ład prowadzi do tego, że zamykane są dobre zakłady przemysłowe, dobre zakłady energetyczne, nie będziemy mieli prądu i będziemy musieli go kupować z Niemiec. Odrzućmy Zielony Ład.
Ryszard Wilk opowiedział szerzej o tym temacie.
Szybki rzut okiem na największą w Europie elektrownię opalaną węglem brunatnym, czyli nasz Bełchatów. Z bliska robi naprawdę wrażenie. Oglądałem zdjęcia lotnicze kiedyś, ale jak się podjedzie, to z bliska robi wrażenie. Są bloki energetyczne i chłodnice kominowe. Z tych chłodnic wydobywa się para wodna, bo często ekolodzy pokazują zdjęcia. Tej pary się wydobywa dość dużo. Pokazują zdjęcia i opisują stop emisji CO2 czy stop zanieczyszczenia środowiska, a to jest tylko para wodna. Ta elektrownia to jest fundament polskiego bezpieczeństwa energetycznego, ponieważ ona wytwarza 20% krajowej produkcji prądu. 1/5 wytwarza tylko ta elektrownia właśnie w Bełchatowie. I jako ciekawostkę powiem, że kilka lat temu na jednym z portali społecznościowych wyskoczyła mi sponsorowana reklama Unii Europejskiej, gdzie było zdjęcie z lotu ptaka właśnie tej elektrowni naszej w Bełchatowie i tam została przedstawiona nie jako największa elektrownia w Europie, tylko największy truciciel. Największy truciciel.
I ostatnio nagrywałem materiał o tym, że w Niemczech rozszerza się wydobycie węgla brunatnego, rozszerza się, ponieważ doszło do takiej kuriozalnej sytuacji, że Niemcy muszą tam rozebrać kilka turbin wiatrowych, ponieważ odkrywkowa kopalnia węgla brunatnego będzie nachodzić na miejsce, gdzie są te wiatraczki i muszą je zdemontować. Ich tam nie było dużo, ale to ma taki bardziej wymiar symboliczny, że Niemcy likwidują turbiny wiatrowe, żeby rozszerzyć kopalnię odkrywkową węgla brunatnego, a u nas te kopalnie się zamyka. Kilka słów tak szybko o tym Bełchatowie. Kopalnia węgla brunatnego ma to do siebie, że ona potrzebuje dość dużego areału, dość dużo terenu zajmuje, ponieważ ten węgiel jest płytko. Trzeba zebrać wierzchnią warstwę ziemi i pod spodem jest węgiel brunatny. Tylko że to jest naprawdę potężny areał. Można sobie zobaczyć na mapie okolice Bełchatowa, to jest dokładnie Kleszczów, czy Rogów albo Rogowiec. Można sobie zobaczyć, jaką ona powierzchnię zajmuje. I tutaj te pokłady, które są obecnie eksploatowane, one się kończą. I zostało odkryte nowe złoże, nowe pokłady tego węgla brunatnego, nazywa się to Złoczew, to jest odsunięte o 50 czy 60 km od Bełchatowa na zachód. Natomiast nie zgodził się na eksploatację tego złoża główny inspektor ochrony środowiska. W związku z tym ta elektrownia w Bełchatowie zostanie zamknięta, czyli już jest plan wygaszania poszczególnych bloków po kolei w miarę wygaszania eksploatacji tego wydobycia węgla brunatnego. Więc nie wiem, czym się kierował ten główny inspektor ochrony środowiska, nie wydając decyzji na eksploatację, ale będziemy mieli dość duży kłopot, jak zamkniemy elektrownię, która produkuje nam 20% prądu w kraju.
Koncern Coca-Cola ogłosił niedawno masową akcję wycofania około 28 milionów półlitrowych butelek napojów gazowanych, takich jak Coca-Cola, Sprite, Fanta i Mezzo Mix, sprzedawanych w Austrii. Powodem jest wykrycie uszkodzenia sita w rozlewni napojów w Neusiedl am See, w kraju związkowym Burgenland. Firma ostrzegła konsumentów, że w niektórych produktach mogą znajdować się odłamki metalu, co stwarza potencjalne zagrożenie. Wycofane produkty mają określone numery partii i daty ważności, które zostały podane do wiadomości publicznej. Coca-Cola apeluje do klientów o zwrócenie wadliwych produktów i zapewnia, że problem jest szczegółowo analizowany, aby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości. Tak szeroko zakrojonej akcji wycofania produktów w Austrii nie widziano od przynajmniej 25 lat. Problem dotyczył półlitrowych butelek napojów z datami przydatności do spożycia od 4 lutego do 12 kwietnia przyszłego roku, a wycofano łącznie około 14 milionów litrów produktów Coca-Coli.
Wycofane butelki z polietylenu miały zostać poddane recyklingowi, ale pojawiło się wyzwanie związane z utylizacją ich zawartości. Ostatecznie zdecydowano, że wysoko słodzone i gazowane napoje mogą być wykorzystane jako substrat w biogazowniach. Napoje zostaną zmieszane z innymi odpadami organicznymi, a powstały biogaz zostanie przekształcony w energię elektryczną i ciepło, które trafią do mieszkańców. Nie brakuje głosów, że Coca-Cola może zamienić ten niefortunny incydent w marketingowy sukces. W końcu perspektywa, że napoje koncernu oświetlą i ogrzeją domy na święta, może budzić sympatię i poprawić wizerunek marki. Ceny ziaren kawy na światowych rynkach osiągnęły najwyższy poziom od prawie 50 lat, co wkrótce mogą odczuć konsumenci, informuje Polska Agencja Prasowa. Eksperci wskazują, że głównymi przyczynami są zmiany klimatu, takie jak susze i pożary w Brazylii oraz spadające zbiory w Wietnamie. Dodatkowym czynnikiem wpływającym na wzrost cen są zapowiedzi wprowadzenia ceł przez przyszłego prezydenta USA, Donalda Trumpa. Ceny kontraktów terminowych na kawę arabika, jeden z najbardziej cenionych gatunków, wzrosły w tym roku na nowojorskiej giełdzie o prawie 70%. Obecnie osiągnęły najwyższy poziom od 1977 roku, wynosząc 3,18 dolara za funt. Wzrosty dotyczą także cen tańszego gatunku kawy, robusty, wykorzystywanego głównie do produkcji mieszanek i kawy rozpuszczalnej. Eksperci tłumaczą, że wzrost cen kawy to rezultat problemów w krajach produkujących największe ilości ziaren. W Brazylii, będącej największym producentem kawy na świecie, pożary lasów i upraw oraz najpoważniejsza od lat susza znacząco wpłynęły na wielkość zbiorów. Podobne obawy dotyczą Wietnamu, który jest największym na świecie producentem kawy robusta. Kraj ten zmagał się z niedoborem wody i długotrwałymi falami upałów, co wpłynęło na kondycję upraw. Wzrost cen kawy jest także wynikiem zakłóceń w łańcuchach dostaw spowodowanych m.in. problemami transportowymi na Morzu Czerwonym. Napaści na statki przez bojowników jemeńskiego ruchu Huti dodatkowo komplikują sytuację. Kolejnym czynnikiem mogą być zapowiedzi prezydenta elekta Donalda Trumpa, który planuje nałożyć wysokie cła na towary importowane do USA. John Plassard, analityk szwajcarskiego banku Mirabaud, ostrzega, że wzrost cen ziaren kawy nieuchronnie odbije się na konsumentach. To oczywiste, że będzie to miało na nich znaczący wpływ, powiedział, podkreślając, że największe koncerny przerzucą te koszty na klientów. Nestlé, największy producent kawy na świecie, już opracowuje strategię, aby zrównoważyć rosnące koszty. Według agencji Bloomberg firma planuje podniesienie cen oraz zmniejszenie rozmiarów opakowań. Jednocześnie Nestlé inwestuje w ochronę upraw kawy przed zmianami klimatycznymi. W 2022 roku koncern ogłosił, że przeznaczy na ten cel $1 miliard w ciągu najbliższych 8 lat.
Podczas sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Strasburgu Ursula von der Leyen podkreśliła znaczenie Europejskiego Zielonego Ładu, który został uruchomiony 5 lat temu. Powody, dla których nasze cele są tak ambitne, wciąż są aktualne. Dlatego musimy i będziemy trzymać się kursu w kierunku Zielonego Ładu, ale musimy działać mądrzej, powiedziała przewodnicząca Komisji Europejskiej, kończąc swoje wystąpienie okrzykiem: Niech żyje Europa! Ustępstwa wprowadzone przez Komisję Europejską w ramach Zielonego Ładu przed wyborami do Parlamentu Europejskiego wiosną tego roku okazały się być jedynie taktyką mającą na celu uspokojenie rolników. Choć skrywane pod płaszczykiem dialogu strategicznego na temat przyszłości rolnictwa w Unii, cele Zielonego Ładu pozostają głównym kierunkiem działania Unii Europejskiej. Tym razem jego zakres ma zostać poszerzony, obejmując nie tylko rolnictwo, ale także sektor przedsiębiorstw. Przemówienie Ursuli von der Leyen, wygłoszone przed posłami Parlamentu Europejskiego w ramach przedstawiania składu nowej Komisji Europejskiej, ujawniło kolejne dotąd ukryte elementy przyszłych zmian w Unii Europejskiej. Przewodnicząca Komisji zapowiedziała, że nadchodzące 5 lat będzie czasem przełomowych reform, w tym zmiany traktatów Unii. Kolegium Komisarzy jest odpowiednim zespołem na ten moment w historii Europy. Od pierwszego dnia będziemy przyczyniać się do współpracy z Parlamentem Europejskim w reformach ram traktatowych, których potrzebuje Unia, powiedziała von der Leyen. Wizja polityki Komisji Europejskiej ma być kształtowana przez dwa kluczowe dokumenty: raport Draghiego i raport Stroh-Schneidera. Unia Europejska ma stać się bardziej innowacyjna, zabezpieczona w materiały wrażliwe, które posiadają kraje Mercosur, oraz jeszcze bardziej zielona. Komisja Europejska ma być sprytniejsza, co jednak nie zostało wyjaśnione w szczegółach przez przewodniczącą. Możliwe, że jest to związane z jej pochwalnym wystąpieniem na temat rolników, którzy to właśnie najsilniej protestują przeciwko zielonej transformacji. Rolnicy i rybacy dbają o to, byśmy mieli najlepszą żywność na świecie. Oni są na froncie walki ze zmianami klimatu i zasługują na uznanie. Musimy zadbać o to, by mieli właściwą motywację. Dlatego Christophe Hansen zadba o działania następcze strategicznego dialogu na rzecz przyszłości rolnictwa w Europie. Wraz z Kają Kallas zadbają o to, by nasze wspólnoty rolników i rybaków mogły rozkwitać. Komisja Europejska zawsze stała po ich stronie. I tak będzie nadal, zapewniła Ursula von der Leyen. Fit Farmer odpowiedział na często zadawane pytanie, dlaczego jego aplikacja ma angielską nazwę.
To jest najczęstsze pytanie odnośnie aplikacji Food Farmer. Dlaczego ta nazwa nie jest polska? Odpowiadam. Na początku miała być polska, ale osoba, która ze mną tą aplikację zakładała, ma już dużo większe doświadczenie w aplikacjach i mówi: Seba, może wejdziemy na rynek światowy. No i tak też się stało. 2 tygodnie po opublikowaniu Szerzej w mediach aplikacji, kiedy została się już dostępna do pobierania, odezwali się farmerzy z Anglii. I to bardzo duża grupa. Chcą z nami współpracować i tworzyć z nami aplikację Food Farmer razem, kochani, więc to jest nasz sukces. Dlatego nazwa jest po angielsku, ponieważ my z polską aplikacją chcemy podbić świat. To jest pierwsza rzecz. Druga, najważniejsza, weryfikacja naszych sprzedających jest bardzo ścisła. Dodatkowo macie panel, w którym możecie zgłaszać naszych sprzedających, jeżeli coś nie gra z towarem. Następnie my to weryfikujemy dalej. Temat numer 3. Aplikacja na początku roku, czyli styczeń, luty, przejdzie wielką transformację. Szykujemy się pod to, żeby dowieźć Wam towar, niekoniecznie typowo pod adres, ale będą wydzielone strefy w różnych miastach i będą przynależeć do nich rolnicy, którzy będą rozwozić towar. My zajmiemy się tym, żeby połączyć rolników z kupującymi, ponieważ ja osobiście mieszkałem w mieście i wiem, jaki to jest problem. Jak ten rolnik przysłowiowy Kaziu przyjeżdża i nigdy go nie ma, albo nigdy nie odbiera, albo pani Halinka tam spod czwórki mówi, kurde, ja nigdy nie mogę trafić na tego chłopa. My z aplikacją Food Farmer stworzymy Wam piękną, prostą drogę bezpośrednio do rolnika, a Wam, rolnicy, bezpośrednio w miejsca, w których będą czekać na Was ludzie z miasta, żeby to kupić. Twórzmy aplikację razem, zajmujemy aktualnie 9. miejsce, szybujemy do góry i rośnijmy w siłę razem. Hej!
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na temat raportu o europejskim rolnictwie. Dlaczego pomimo dużego spadku emisji politycy dalej chcą nakładać ograniczenia na rolników?